Hej kochani, witajcie w krótkich przesłaniach. Mamy dzisiaj szamańskie uzdrawianie, tak? Szamański lek. Taka wyrocznia. I wylosowałam trzy karty do wyboru. Pierwsza, druga i trzecia. I jest to przesłanie na daną chwilę. Dawno sobie czegoś takiego nie robiliśmy, a ja czuję, że jest potrzebne po prostu. Że tak wiele się dzieje, a ta sytuacja jest tak bardzo jakoś taka napięta i gdzieś czuję, że jest to potrzebne. Może jest to potrzebne tylko mnie, ale jest. Jeżeli wy macie ochotę skorzystać, to zapraszam. Raz, dwa, trzy. Trójeczka, dwójeczka i mamy jedyneczkę. Zobaczmy przesłanie na daną chwilę. Mamy tutaj South, czyli abundance. Macie tutaj obfitość. Słońce, miłość i śmiech. Czasami to jest wszystko, czego potrzebujesz i czego tak naprawdę pragniesz. Kiedy one przychodzą do ciebie, wiedz o tym, że jest to najwyższy czas, żeby się cieszyć. Dobra finansowa passa, twoja wymarzona praca, twój wymarzony partner może po prostu ku tobie zmierzać. Wszystko jest możliwe, kiedy pasja w twoim życiu płonie takim jasnym płomieniem, tak? W twoim wnętrzu. I wtedy też zobaczysz najjaśniejsze światło w innych, w tych, którzy cię otaczają. Też może nastąpić rozproszenie i wygląda na to, że po prostu jakby, trochę tak to wygląda, jakby rozwiewają się smutki, rozwiewa się ból.
Ta karta mówi, że jest to czas obfitości, że tutaj jest wszystkiego mnóstwo, wszystkiego pod dostatkiem, więc czerp, czerp z tego tyle, ile potrzebujesz. Bierz z tego tyle, ile ci trzeba. Bądź pewny, żebyś brał właśnie tyle, ile potrzebujesz, a nie żebyś nie okazał się tutaj chciwy, tak? Żeby tutaj nie odwróciło się to na twoją niekorzyść. Bądź uważny też na to i zwracaj uwagę na swoje materialne rzeczy, tak żeby wszystko było we właściwym balansie i w właściwej kontroli. Bądź generous, czyli bądź szczodry dla innych, tak? Inwestuj w coś, bądź po prostu takim jakby otwarty na te możliwości finansowe, które do ciebie idą. To nie jest czas chowania w skarpetę. To jest raczej czas takiego dzielenia się, inwestowania, pomnażania finansów. Pamiętaj też, że inni też mogą tutaj być zainteresowani twoim dostatkiem, więc bądź uważny, komu co obiecujesz, ponieważ twoje słowo jest ważne, więc uważaj, co mówisz, uważaj, co obiecujesz, bo słów należy dotrzymywać. Jest tutaj też powiedziane, że jesteś proszony o to, żebyś myślał do przodu, czyli tutaj masz to, co masz, dzielisz się tym, co masz, ale też myślisz do przodu, planujesz swoje inwestycje, tak? Więc tutaj będą otwierać się przed wami nowe możliwości, nowe inwestycje. Tutaj jest naprawdę fajnie finansowo. I jest tutaj powiedziane, że warto tu zainwestować, naprawdę zainwestować i zwrócić uwagę na swoje finanse, skupić się na nim, bo jest to czas obfitości dla was. Natomiast uważajcie też, kogo macie przy sobie i komu co obiecujecie. Twoje jutro jest tutaj zapewnione, tak? Czyli wszystko, czego potrzebujesz, będzie ci dane. Twoja ciężka praca będzie wynagrodzona. Jest czas, by odebrać swoją nagrodę. Wygląda na to, że masz teraz dotyk Midasa.
Więc teraz od ciebie zależy, czego będziesz dotykał. South mówi do ciebie, czyli ta południe mówi: rozpal swoją pasję, pozwól jej wzrastać. Tak wiele czeka do ciebie, do tego, żebyś to poznał. Wszystkie twoje potrzeby mogą teraz zostać zaspokojone. Jedyne co to jak to przetłumaczyć? Poczekajcie. Jedynie bycie... Matko, brakuje mi tego słowa. To nie jest zazdrość, a... Ojejku, tu jest greed, czyli jak ktoś jest greedy. Matko, brakuje mi tego polskiego słowa. Skąpstwo. O. Jedynie skąpstwo może stanąć na drodze waszemu szczęściu. Więc tutaj ewidentnie bądźcie otwarci, przyjmujcie ile się da, ale też dzielcie się, tak? Dzielcie się z innymi, inwestujcie, może współdziałajcie. Ja też nie mówię, że zawsze warto się po prostu podzielić, zawsze warto gdzieś moim zdaniem otworzyć się też na potrzeby innych. Natomiast przede wszystkim zadbajcie o siebie. Tak jak kiedyś nam jest powiedziane. To jest tak trudno czasami zrozumieć, bo my mamy, ale ja nie mogę o siebie. Jak o siebie, tak? Przecież to jest niegodne, przecież ja tutaj dla ludzi, ja tutaj dla innych. A wtedy ja zawsze powtarzam, wyobraźcie sobie samolot, wyobraźcie sobie, że coś się dzieje. O, przyszła moja czekolada gorąca. <laughs> Matko, dziękuję. Dostałam gorącą czekoladę, się wam pochwalę, zobaczcie. <laughs> Dziękuję. A, moja córcia przyniosła mi czekoladkę. A normalnie. A, widzicie, jak u nas zimno? Masakra. W każdym bądź razie wracamy tutaj do tego. I uciekło mi. A, o tym samolocie. Najpierw trzeba założyć maskę sobie, żeby uratować innych. I tu jest tak samo. Postawcie siebie na pierwszym miejscu. Zobaczcie, gdyby każdy z nas postawił siebie na pierwszą miłość, miłość do siebie, tak? Właściwe granice. O ile świat byłby prostszy, o ile świat byłby piękniejszy. Prawda?
Ojejku. Dobra, wyjmijmy sobie do tego jeszcze runę. O, przecież nie mogłoby nie być. O, chwila. Jeszcze sobie tu przelecę nad świecą. Ta świeca się tak pali i nie pali, myślicie, co? Minuta. Tak ją trochę odlewam, ale... Patrzcie, taka ładna, duża świeca, a tak czasem się pali, a nie pali. I tak ją opróżniam czasem. Dobra. Jaka runa dla Was? Za dużo to wam nie naopowiadam, bo mamy tutaj pustą runę. Mamy tutaj pustą runę. W podstawie mamy URUZ, czyli solidne podstawy. To jest właśnie to. Solidne podstawy sprawią, że możecie osiągnąć czego tylko chcecie. Czego tylko zapragniecie. Przepraszam, co tylko zapragniecie. Tak? Co tylko chcecie, jest tutaj do osiągnięcia dla was. Ale tylko w momencie, kiedy wy będziecie mieli solidną bazę, na której można będzie budować. Więc, kochani, do roboty. Dziękuję. Dwójeczki. Dwójeczki mają grzechotkę. Już zobaczymy. Jezu, jak mi pachnie. Wiecie co? Moja córcia przyniosła mi gorącą czekoladkę i tak mi pachnie, że normalnie. A jeszcze jest za gorąco, żeby się napić. A ono taką dobrą robi z takiej prawdziwej czekolady. Narobiłam wam smaka, wybaczcie. O, super. Przesłanie dla was. Grzechotka pokazuje się po to, żeby wytrząsnąć iluzję z waszego umysłu. Tak jak potrząsasz nią jako świętym szamańskim instrumentem. I te wysokie tony rezonują w twojej głowie i wzmacniają, idą, płyną aż do twoich wyższych części twojego ciała, czyszcząc twój umysł i jakby siejąc tam ziarna czystości.
Dla szamana grzechotki są świętym źródłem, przez które kosmos przesyła dźwięki męskich i żeńskich struktur. Ziarna w nich połączone są ze sobą, połączone są ze źródłem. Wygląda na to, że jakby, wiecie, to chyba powiedział właśnie ten wujek Frodo Bagginsa, że czuje się jak masło rozsmarowane na zbyt wielu kromkach, tak? I trochę tutaj tak jest wam powiedziane, że jakbyście się rozsmarowali dosłownie. Czekajcie, gdzie to było? Jakby zbyt cienko. I teraz przychodzi ta grzechotka, żeby wami potrząsnąć, tak? To tak jakbyście się trochę rozpłynęli za bardzo, tak? Gdzieś rozeszli. I teraz przychodzi ta grzechotka, żeby wami potrząsnąć, żebyście skupili się znowu we właściwych proporcjach. I też mówi o tym, żeby wytrząsnąć z siebie to, co już wam nie służy. Macie tutaj przed sobą destiny, czyli wasze przeznaczenie, a że po prostu macie tutaj pełnię przed sobą. Macie wypełnić ją szczęściem, tak? Tutaj jest życie w pełni, życie w ładzie, życie w dobrobycie. Kiedy podejmiesz to wyzwanie, działaj razem z grzechotką po to, żeby obudzić twoją wewnętrzne uzdrowienie. I też poprosić o zwierzęce moce do tego, żeby z tego duchowego świata cię wspierały. Wykreuj swoje wewnętrzne, święte miejsce i skieruj tam swoją energię i modlitwy z intencją wtedy, kiedy pracujesz z tą grzechotką. Po to, aby również rozesłać uzdrowienie do całego świata. Grzechotka pomoże ci rozesłać energię miłości I ona też jakby sprawi, że usunie z twojej drogi, jakby usunie wibracje, niskie wibracje z drogi, którą powinieneś pójść, z twojej wybranej ścieżki. Ona, te uzdrawiające dźwięki tej wysokiej frekwencji są połączone właśnie z siłą szamana, z mocą szamana. Informacja dla Was dodatkowa. Nie pozwól Twoim emocjom, żeby to one przejęły kontrolę. Wiedz o tym, że to, co bolało Cię wcześniej, nie pozwól, by to, co wydarzyło się wcześniej, wpływało na te relacje, które zadziewają się teraz. Nie zadowalaj się byle czym. Też nie myl kindness, czyli tego, że ktoś jest miły, z weakness, czyli ze słabością. Łatwo ulegasz wpływom. Shake off lower energies, czyli strząsnij z siebie te niskie energie. Shake, czyli strzep je z siebie i podążaj w drogą swojego przeznaczenia. Grzechotka mówi: Give me a shake to clear the way, czyli potrząśnij mną, żeby oczyścić drogę. Odeślij te niskie wibracje daleko. Jest to droga w górę do wysokich dźwięków. A poczuj energię ducha, czyli feel spirit, czyli poczuj swojego ducha poruszającego się wszędzie. Wiecie co, myślę, że to jest też dobry moment na oczyszczanie. Jeśli czujecie, że Że tutaj jest to do Was, to ewidentnie warto by było zrobić sobie tutaj oczyszczenie. Może właśnie popracować z dźwiękiem. A ja Wam coś powiem od jakiegoś, bo ja sobie też wybrałam to, to też jest moja opcja. A od jakiegoś czasu chodzi za mną, że powinnam sobie kupić dzwonek, dzwonek ziemi akurat mi przyszedł do głowy. I też chyba sobie poszukam i sobie kupię. Bo tak mi ostatnio właśnie chodzi po głowie, że chcę ten dzwonek ziemi bardzo, bardzo, bardzo. I chyba sobie właśnie kupię, ale tutaj warto by było popracować z energią dźwięku. Energią dźwięku. Może właśnie jakaś fajna grzechotka. Ciekawa jestem, czy takie rzeczy w ogóle są do kupienia. Takie szamańskie. Bo bębny widziałam, że tak, ale grzechotki? Nie wiem. Ciekawe. Dobra, jaka runa nam w tym pomoże? Ha, Thurisaz, no właśnie. To też jest energia działania i ruchu, czyli to już nie jest też obrony przed wampirami energetycznymi, obrony przed tym, co gdzieś w nas, jakby w nas uderza. To też jest wysoki dźwięk. To też jest takie boom, tak? A więc ewidentnie tutaj trzeba tego działania, tego uderzenia. Zobaczcie, to jest też takie uderzenie pioruna, tak? Czyli też takie, tak jak potrząsamy tą grzechotką, tak? Tak samo tutaj jest to uderzenie pioruna, czyli taki shake, takie potrząśnięcie, taki wstrząs, o, dokładnie. I to z tym wstrząsem mi się kojarzy. Więc warto by było może też tutaj energia reiki mogłaby być kompatybilna. Tak mi się też wydaje, więc no, ciekawe. Rozproszcie swój mrok. Tak mi przychodzi. Najwyższy może czas. Właśnie błyskawicą, tak? Błyskawica rozprasza mrok. Dziękuję, dwójeczki. I mamy trójeczki. Sea Creatures. Wybraliście sobie stworzenia morskie i zanurzenie. I zobaczmy. Weź głęboki oddech i zanurz się do morza.
Morskie zwierzęta czekały, by pomóc ci odkryć to wszystko, co masz tak głęboko schowane, co jest tak gdzieś głęboko w tobie zanurzone. Tam są bardzo bogate źródła. Cokolwiek tam trzymasz, powinno zostać uwolnione. W momencie, kiedy zaakceptujesz swoje granice, swoje limity, będziesz gotowy, by je przekroczyć. Ten wodny totem jest jasny, jest zabawny i prosi, żebyś przypomina ci o tym, żebyś po prostu poszedł za jego przykładem. Żył poza limitami. Jesteś nawoływany do tego, żebyś zanurzył się w to, czymkolwiek się teraz zajmujesz. Żebyś stał się w pełni zaangażowany, żebyś włożył całe swoje serce i duszę w swoje gole, tak? W swoje cele, w to, czego pragniesz. Wokół ciebie są nieskończone źródła energii, nieskończone źródła, z których możesz czerpać, a zwierzęta morskie chcą ci pomóc. I one pomogą ci zidentyfikować te trudne i głębokie emocje, które muszą zostać uwolnione. A poprzez obserwowanie tych wzorów zwierzęta morskie uczą cię, jak odpuścić. Woda oceanu reprezentuje twoją wolność i możliwość do poruszania się. Fascynujące zwierzęta oceanu. Czyli to, co się tam po prostu tutaj pokazuje. To życie oceaniczne, tak, jest jakby odkrywane od zamierzchłych czasów. I teraz przyszedł dla ciebie czas, żebyś ty też zrobił to samo.
Tutaj jest najwyższy czas, żebyś ty zwrócił uwagę na swoje życie i na to, żeby przywrócić mu radość, na to, żeby robić to, co robisz z radością, z miłością, z zaangażowaniem. Tu jest powiedziane go with the flow, czyli jak cokolwiek robisz, to płyń z nurtem. Wszystko dzieje się tak, jak powinno. Zwróć uwagę na swoje marzenia, na swoje sny i podejmij swoje działanie. Jeśli będziesz robił to, co kochasz, to otrzymasz rezultaty. Jeżeli zanurzasz się w to, co naprawdę kochasz, to sprawia, że twoje serce śpiewa. Baw się. Zwierzęta morskie mówią: chodź, bądź moim przyjacielem i pływaj ze mną. Baw się, uwolnij się, poczekajcie, bo nie, zanurz się tam, gdzie woda głęboka. Odkryj skarby, które są dla ciebie. No piękne macie. Czyli powinniście po prostu zanurzyć się w to, czym się zajmujecie, czymkolwiek się zajmujecie, cokolwiek przynosi wam radość, bo nie chodzi o to, żebyście zanurzyli... O, nawet moje paznokcie pasują do tej karty u was. Nie chodzi o to, żebyście się zanurzali w coś, co was nie bawi, ale w coś, co sprawia wam radość, w coś, co kochacie. Jeżeli jest takie coś, co po prostu sprawia wam przyjemność, co czujecie, że jest waszym, to zanurzajcie się w to, czerpcie z tego frajdę, radość i wtedy poczujecie śpiew waszego serca, poczujecie, że to jest właśnie to, że za tym chcecie pójść. I też za tym pójdzie dużo więcej, za tym otworzą się kolejne drzwi, kolejne możliwości dla was. Piękne, piękne przesłanie. Woda, uczucia, możliwości. Niezmierzone możliwości, tak jak niezmierzone są wody oceanu, tak? Jaka jest podpowiedź dla was od run? Dokładnie, bądź pewny, korzystaj.
Mamy Sowillo, tak? Działaj, bierz, czerp. Zastanów się, kim jesteś, co masz do pokazania. Tu już trzeba chyba wyjść z kąta. Tu trochę tak jakby wam jest pokazane, że wy tak troszeczkę robicie i nie robicie, robicie i nie robicie. I trzeba by tu było coś zrobić i nie zrobić. Tak nie wiadomo do końca co. A tu jest pokazane, czerp z tego. Bądź sobą, bądź silny, mocny. Korzystaj. Korzystaj z życia. Po prostu wprowadź ponownie radość do tego życia. Daj po prostu szczęście. Pozwól sobie na to i idź po swoje, idź po zwycięstwo. Nie jesteś sam w tej zabawie. Nie jesteś sam w tej grze. Korzystaj z tego, że masz przyjaciół, że masz źródła, że masz możliwości. Zgłębiaj je. Tak? Zanurzaj się w nie, bo tam są skarby. Skarby, które czekają, żeby się odkrył. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.